Teraz spróbujmy pokazać, co normalnie mogłabyś zrobić w walce z wyczuciem. <laughs> O! Przeżyłem. No, było trochę elementu zaskoczenia. Niby się nastawiałem na tą głowę, ale to zawsze jest takie, jak widzisz, jak noga leci w twoją twarz, to robisz takie odruchowe. No, ale na szczęście Patty była bardzo dla mnie łaskawa. No dobra, powalczyliśmy na makaroniki, to teraz ostatnie zadanie, prędkość kopnięć. Dziewczyny, zaczynamy?
Zaczynamy.
Zaczynamy.
Zadaniem Tomka będzie kopnąć jak najwięcej kopnięć apciagi w ciągu 10 sekund. Ja puszczam czas, Tomek kopie jak najwięcej i zobaczymy, ile uda mu się zrobić tych kopnięć. Oczywiście będziemy go dopingować, tak jak zazwyczaj dopingujemy się na treningach i będzie dużo hałasu, mam nadzieję też dużo kopnięć i dużo fajnej zabawy. Zaczynamy.
Czy mam się nastawiać na doping po koreańsku?
Nie, nie, dopingujemy po polsku.
Dobra, <laughs> jedziemy.
Dobra, 3, 4. Dawaj, dawaj, dawaj!
Dawaj, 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 szybko, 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 szybciej, jeszcze szybko, dawaj!
Hop, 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 hop! Dawaj, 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 dawaj!
Dawaj, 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 szybko, szybko, szybciej, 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 dawaj, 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 dawaj!
Hop! Jeszcze 5 sekund, dawaj, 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 jeszcze, jeszcze! Hop, hop, dawaj, stop!
Coś nie coś potrafię. Ja się nie chwalę, ja mam talent.
Więcej w nowym odcinku na kanale Moc Marzeń. Sprawdź teraz.